Nie no, spójrz na tą szmatę. Za kogo ona się ma?
No.
Na serio, chodzić po ulicy w takim stroju? Czasem się zastanawiam, co takim laskom uderza do głowy.
No co ty?
Ale będzie się dziwić, jak poczuje w metrze czyjąś rękę na pośladkach. Na szczęście nie gustujesz w takich pannach.
Nie no, ty to nie mój style, no.
W przeciwnym wypadku nie byłabym z tobą. Spójrz na to, prototyp zdziry. Zaczekasz chwilę, kotku? Spytam o cenę tego topiku.
No jasne.
Co?
Muszę ci przyznać, że jesteś zajebista szprycha, wiesz?
Co?
Jest to komplement, urocza jesteś, no.
O co ci chodzi? Przezywali cię w przedszkolu, czy co? Daruj sobie tę tanią gadkę przygłupie i spieprzaj do mamusi.
Nie, no nie. No spójrz na tą zdzirę, no ty, za kogo ona się ma, ej.